Witamy serdecznie wszystkich jagodowych producentów, zwłaszcza producentów malin. Dzisiaj jesteśmy w naszej najnowszej, niewielkiej kwaterze dwudziestoarowej, stricte doświadczalnej, w której została posadzona nowa kolekcja odmian malin powtarzających owocowanie, więc będzie co zobaczyć na finale Malinowego Factory. Dzisiaj jest kolega ze mną z firmy U P L.
Miło mi.
I jak sadzenie, młode rośliny, młody system korzeniowy, to firma U P L ma coś do zaoferowania, zwłaszcza że mamy wyniki z poprzednich lat, kiedy różne rozwiązania sprawdzaliśmy.
To jedno, ale myślę, że sadzenie to tutaj, czy w tunelu, czy w gruncie, w tym sezonie wielu producentów będzie się zastanawiało nad tym, żeby maliny jeszcze posadzić. I widać to, jadąc nawet przez rejony, które były dotknięte gdzieś bardziej mrozami, że te plantacje powstają, czy to z takich sadzonek, czy jeszcze gdzieś z sadzonek korzeniowych. No i plus do tego cała regeneracja plantacji, które zostały uszkodzone przez mrozy i zostały skoszone. To, czym U P L dysponuje od lat, to produkty oparte o wyciągi z alg, zawierające substancje biostymulujące. No i niezmiennie polecamy produkt o nazwie Goteo, który niesie w sobie właśnie tą biostymulującą moc alg, plus do tego troszeczkę fosforu, potasu, które mają wpływ na budowanie systemu korzeniowego. No i mamy plantację posadzoną, no i jest to już moment, te kilka dni po posadzeniu, żeby ten, o ten system korzeniowy dbać.
Tak, zwłaszcza jeszcze dodajmy do terminu sadzenia, bo to jest słuszna opinia, którą powiedziałeś właśnie, że jeszcze możemy zakładać plantacje, zwłaszcza że w Polsce mamy do dyspozycji wciąż sadzonki plagi, malin. I jeśli ktoś na przykład ma wolny obiekt zamknięty, bo w, w gruncie to ten manewr nie wyjdzie ze, zbra-, ze, zbra-, ze zebraniem plonu w tym roku, ale w tunelu z sadzenia do końca maja po stu dniach zbierzemy plon.
A jeżeli będzie ciepła jesień, no to ten plon się gdzieś tam pociągnie, a na pewno zbudujemy sobie pędy, które będą zdrowe, nie za wysokie i będzie można z-, pokusić się o zbiór w roku kolejnym, ten zbiór letni.
Tak. E, już w tym momencie oczywiście nie zdążymy z ewentualną fumigacją gleby przed założeniem plantacji, chyba że ktoś ma znowu plan taki, żeby jeszcze odwlec o cztery pięć tygodni sadzenie, to może przeprowadzić fumigację gleby w takim obiekcie.
No to tak, to jak najbardziej, szczególnie, że jeżeli ktoś ma obiekt, no to jest to pewnie obiekt, który był użytkowany wcześniej na coś. Czy to były warzywa, czy to były truskawki, czy też inna plantacja jagodowa, która musiała poddać była skasowana. Jest ciepło, gleba, no już nie ma miejsca, gdzie gleba nie jest, nie jest nagrzana, więc jak najbardziej stosowanie basamidu w tym momencie jest skuteczne i przy takich temperaturach ten efekt działania jest dużo szybszy i nie musimy czekać aż tak długo na, na wejście z, nową, z nowym nasadzeniem. Tutaj w ramach projektu też będzie jeżyna zakładana na, na poletku, które było fumigowane, też będzie można sobie to, to obejrzeć. A warto to zrobić, no bo jeżeli mamy wejść z sadzonką, która coś kosztuje, to zadbajmy o ten korzeń, zadbajmy o tą roślinę, żeby ten plon się zwrócił jak najszybciej, a nie po to, żeby poczynić inwestycję, która będzie, będzie pusta, bo posadzimy, a te sadzonki mogą nam, nam, nam wypadać. Także fumigacja to jedno. No i stosowanie Goteo tutaj jako ten zabieg startowy, ale później też co jakieś dziesięć dni jako kontynuacja, no bo takie doświadczenia były prowadzone.
Tak, te, te trzy aplikacje warto wykonać. Efekty są bardzo pozytywne, zresztą nie bez przyczyny kopaliśmy wtedy w tych kombinacjach w rzędach, oglądaliśmy system korzeniowy, mierzyliśmy, ważyliśmy. Różnice były oczywiste i statystycznie istotne, jeśli mamy już do tego podejść tak doświadczalnie.
Tak, tutaj mówię, było to prowadzone na plantacji polowej, ten przyrost systemu korzeniowego był, był widoczny, może nie było tego widać po pędach w tym pierwszym sezonie, w drugim roku to wyskoczyło bardziej na ilości pędów. Ja sam prowadziłem takie doświadczenia, obserwacje na właśnie na plantacji maliny Rosadira posadzonej typowo sadzonek plak i po aplikacji Goteo w tym pierwszym sezonie mieliśmy no, średnio o jeden pęd więcej na sadzonej rośliny w roku po posadzeniu, co odbijało się później na plonie w roku kolejnym.
Przeszliśmy do wysokiego tunelu zblokowanego, w którym znajduje się kolekcja odmian letnich. Akurat jesteśmy w Nawi, gdzie jest kolekcja odmian letnich. Wszystkie z hodowli Hutton ze Szkocji. I no i co? Jesteśmy po prawie dwóch tygodniach od spadku temperatury do minus pięciu stopni w naszym gospodarstwie. W tunelu mieliśmy minus dwa i pół stopnia. Tu rzędy były przykryte agrowłókniną. I całe szczęście, że były przykryte agrowłókniną, bo oczywiście duch eksperymentatora u właściciela nie zanikł i nie wszystko było przykryte. Parę metrów zostało, no i teraz bardzo żałuję, że te parę metrów zostało, z tego względu, że niestety y, w kwiatostanie główne pąki zostały zniszczone. Ale teraz patrzymy tutaj na początku rzędów, czyli przy wrotach samych, y, niestety i pod włókniną też są pojedyncze uszkodzenia mrozowe kwiatów. Za bardzo nie trzeba szukać, żeby znaleźć, prawda, tutaj.
No i też powiedzmy o tym, że to jest w tym momencie, to jest to, co widzimy, a to są kwiaty, gdzieś tam pojawiają się kolejne, kolejne pąki, które no pewnie będą w miarę wychodziły, ale jeżeli były uszkodzenia i zimowe, i były też uszkodzenia przez te wcześniejsze mrozy, których było tutaj kilka, no to nikt nie powiedział, że jak w końcu pojawią się saharyjskie upały, które na pewno się pojawią, to czy te pędy, które gdzieś tam na początku są, są pouszkadzane, nie będą, nie będą delikatnie siadały, czy będą w stanie wykarmić te owoce, których jak widać na tej odmianie będzie dużo, na innych będzie jeszcze więcej.
Drugi, to co jest widzimy, tak. No to są, to są grupa odmian glenów, głównie mamy Glen Carona i Glen Mora, obfite kwitnienie, dużo owoców. Chodzi o to, żeby były dobrze odżywione, no żeby do, miały po prostu przyzwoitą wielkość. Natomiast to, co mówiłeś, jest jeszcze bardzo istotna jedna rzecz. Pewnie jeśli byśmy popatrzyli już po niektórych owocach, które widać, że się tworzą, ale są uszkodzenia takie nie do końca słupków. O, tutaj mamy pewnie taki.
Czyli będzie, będzie owoc, który będzie niekształtny,
Tak, czy będzie owoc, który, który będzie niekształtny, będzie się składać z wianuszka pestkowców albo z nielicznych pestkowców.
które i tak są już uszkodzone i w drugą stronę nie zostaną zebrane, będą na krzewie wisiały, będą się na nich rozwijały patogeny.
Tak. Mhm.
No i mimo tego, że coś tutaj jest, to będzie to dla nas większy problem niż, niż był.
Czyli ja już mówiłem wcześniej w naszych materiałach, że w tym momencie, i to cały czas jest aktualne, yy, interesuje nas poprawa transportu składników pokarmowych, wpływ na wzrost łagiewki pyłkowej, na zapłodnienie, czyli musimy dbać o wszystkie procesy fizjologiczne związane z częścią, z fazą generatywną roślin.
Tak. Czyli typowo zabiegi odstresowujące, biostymulujące typu Asahi były tu stosowane jak najbardziej, ale to tuż po, po tych mrozach. Yy, ale tak jak wspomniał Paweł, yy, proces kwitnienia, no i w tunelu wilgotność coraz mniejsza, bo z każdym dniem tego słońca jest więcej, więc wilgotność powietrza jest coraz mniejsza. Pyłek nie jest tak żywotny, nie jest tak lotny. Z naszej strony jak najbardziej polecamy B M Start, czyli produkt też algowy, ale właśnie nakierowany na kwitnienie, na przedłużenie żywotności pyłku, mała dawka boru, która stymuluje tutaj aktywność tego pyłku, no i stymuluje, stymulujący moment na wszystkie procesy zachodzące w czasie kwitnienia. No i cóż, nie zapominajmy o ochronie fungicydowej, bo to, że tutaj ta piękna ściana kwiatów yy, przysłania pędy, to jedno, ale stosujemy najlepsze rozwiązania, jeżeli chodzi o ochronę kwiatów, ale warto by tam w środku też to było dopryskane, bo są jakieś mikrospękania, mikrouszkodzenia, żeby się nie oszka-, nie okazało, że mimo ładnego owocowania pędy nie domagają i będzie problem z przewodzeniem składników pokarmowych, bo chociażby gdzieś tam zamielanie pędów czy przypąkowe, czy tam gdzieś później u podstawy.
No i cóż, tu warto powiedzieć przy budowaniu, przy, czy też planowaniu, tworzeniu programu ochrony, że mamy na rynku substancje, które pozwalają albo ograniczyć zużycie standardowych substancji chemicznych, albo ten program wspomóc go jeszcze, albo ewentualnie jeśli nam zależy już na niestosowaniu fungicydów w, okresu, w okresie końca kwitnienia, początku dojrzewania owoców, firma ma rejestrację chyba z tamtego roku, końcówki, prawda, w malinach?
Tak, i plus do tego jeszcze jedną rzecz, czyli Paweł mówi, mówi o Vaxiplancie, czyli laminarynie, która była stosowana szeroko na plantacjach truskawek. Od tego sezonu mamy rejestrację na niemalże na wszystkie gatunki jagodowe, włącznie nawet z jagodą kamczacką, czyli produktem, czyli uprawą powiedzmy mało fungicydochłonną, z małą ilością problemów, ale w malinie jak najbardziej, gdzie, kiedy będziemy chcieli między zbiorami, czy teraz na początku, w czasie kwitnienia, tą odporność wzmagać, gdzieś tam rotować substancjami między, między zabiegami, to już ponad dziesięć lat temu robiłem doświadczenia, zamieniając pewne fungicydy, wstawiając w to miejsce laminarynę, uzyskując cały czas dobry efekt. A to, co mówiłem, mamy również rejestrację małoobszarową na uprawy zamknięte kaptanu, który też był stosowany wcześniej. Myślę, że w malinach, które dopiero w tym momencie rosną, substancja, jaką jest kaptan, będzie dobrym rozwiązaniem do zabezpieczenia tych pędów, które dopiero wychodzą z ziemi przed zamieraniem pędów, żeby one były jak najsztywniejsze i mocne od samego początku, a, a Vaxiplant, czyli laminaryna, pojawi się tam za chwilę. Tutaj na pewno była już stosowana i będzie jeszcze kontynuowana.
Tak, bo w tym momencie nasi klienci oczekują tego, żeby, trochę się uśmiechnąłem, no ale takie są trendy rynkowe, że mamy mieć substancji aktywnych w owocach coraz mniej i coraz mniej. I bardzo dobrze się stało, że ta laminaryna oficjalnie pojawiła się w malinach, ma rejestrację, możemy ją stosować i zwłaszcza, że jest to rozwiązanie działające.
No tak, a przy planowaniu ewentualnego podwójnego zbioru, kiedy mamy początek zbiorów, no przyjmijmy stąd za cztery tygodnie, czyli gdzieś na początku czerwca, a ostatnie owoce zbierane z pierwszym śniegiem, no to tych zabiegów będzie wykonywanych tyle, że tych substancji na pewno nam zabraknie.
Tak.
I to, co wspomnieliśmy w tym tunelu malin kwitnących, czyli budowanie zdrowotności pędów od samego początku z wykorzystaniem kaptanu, ale też możemy się pokusić o stosowanie produktów na bazie siarki mikronizowanej. Od tego sezonu Tiopron, czyli bardzo dobrze sformułowany fungicyd na bazie siarki z idealnym adiuwantem, który bardzo długo utrzymuje się na roślinie. W warunkach polowych będzie to szczególnie ważne podczas opadów deszczu, a w warunkach uprawy tunelowej ta mikronizacja sprawia nam, że nie, nie ma obaw o oparzenia, jest bezpieczna, jest mieszalna, no i była stosowana i jakoś nie widać, żeby coś tutaj się zadziało.
Było stosowane na początku wegetacji, kiedy rośliny podjęły rost, wzrost. Taki standardowy zabieg.
Oparty na naturalnych substancjach, powiedzmy, czyli powracamy jakby do początków w zasadzie sadownictwa.
Tak.
Natomiast to, co zaskakujące dla mnie jako użytkownika, to jest właśnie ta formulacja produktu. Dobra przyczepność, ale też brak fitotoksyczności. Stosowaliśmy to zarówno w gruncie otwartym, do plantacji borówki między innymi też, więc po, do polecenia.
Do polecenia. Do polecenia z mojej strony pragnę powiedzieć, że tam powiedzmy ta agresywność tej siarki jest na tyle niska, że w momencie, kiedy tunele będą przewietrzane, nie ma takich silnych uderzeń siarkowodoru, więc to oddziaływanie na tworzywa sztuczne też będzie, będzie delikatniejsze. No i myślę, że warto pokusić się o stosowanie tiopronu na malinach czy też na porzeczkach w tym sezonie, bo tam ma rejestrację, żeby się przekonać o tym, że substancje proste mogą być skuteczne. I też patrząc na ten przebieg pogody nie da się ukryć, że również szkodniki mają lekko zwariowany rok. Różnego rodzaju gąsienice pojawiają się na plantacjach wszystkich gatunków jagodowych. No nie odróżniajmy tutaj gatunków, ale są te uszkodzenia. Widać zawinięte liście. Oczywiście tam, gdzie kwitnie, nie będziemy sięgali po klasyczną chemię, a praktycznie tych rozwiązań dla jagodowych takich chemii syntetycznej nie ma. Z naszej strony rekomendujemy produkt na bazie toksyn produkowanych przez bakterie, czyli Xentari, który sprawdza się doskonale, jest w pełni mieszalny z fungicydami, no i działa długo i skutecznie, no czegoż tu opisywać więcej.